Cześć, witajcie, ja jestem Komornik i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Mafię dwa. Dzisiaj prawdopodobnie odwiedzimy naszych kolegów Chińczyków, którzy prawdopodobnie będą chcieli, albo nie będą chcieli dać nam yy, naszego towaru. Przez towar mam na myśli dragi. Tylko szukam mojego samochodu, który gdzieś tutaj stał i cholera nie wiem, czy dobrze poszedłem. A to był samochód Joe'ego chyba, więc... Nie, to był w sumie nie był to samochód Joe'ego, to był samochód ukradziony w perfidny sposób. W każdym razie mm, on stał gdzieś tutaj, aha, tu właśnie, w tym miejscu gdzieś powinien on stać, tutaj go zaparkowałem na środku ulicy. No i jedziemy, czekamy tylko na naszych kolegów, aż sobie tutaj przyjdą. Dobrze, że biegną, tam Joe widzę, że robi uniki niczym w Fifie.
All your fashion needs will be met at Holton's Department Stores.
I jedziemy.
Year-round fashion for the American family.
Pyk, pyk. Wykręcimy ładnie, nikogo nie
Conveniently located at the West Side Mall.
Nice job.
potrącając.
Of course. I told you you'd give us the dough, didn't I?
How come you know the Bible so good, Henry? You read it or something?
No naprawdę.
Bruno always uses the same quote. I go to church on Sunday, so I asked the priest one time.
Dobra.
You go to church?
Nie ma, nie ma opcji, uciekamy przed policją.
Yeah, and I can understand why you don't. They use big words, there's no hookers, and the food's lousy.
Pyk.
Yeah, that pretty much sums it up.
Dobra.
Jeez, I ain't been there since forty-five.
Ej, jedziemy w takim razie sobie, może wy...
What? That time your mother made you go to confession?
uda mi się wyłączyć radio dokładnie.
Yeah, the time she smacked me for checking out some chick's school.
No naprawdę, jeszcze tamci mnie gonią.
Uh, God rest her soul.
Nie skręcaj tu przypadkiem.
How about you, Joe? How long's it been?
Easter.
O cholera, o cholera,
Ah, that ain't too bad.
nineteen forty-one.
o cholera, o cholera.
I take that back then. You're going straight to hell.
What, you just figuring that out now?
Dobra, może się uda.
Don't worry, I'll save seats for the both of you. You know, I heard about a loan shark named Bruno once.
Spoko. Dobra, policja została w tyle, więc mam nadzieję, że
Must be the same guy.
Yeah? What'd you hear?
uda mi się uciec.
Well, you know Mickey the Crab, right?
What, the guy who cleans the bathrooms at Carlo's joint?
Nie znaleźli mojej rejestracji, więc w sumie nie zauważyli, więc w sumie jest ok.
Yeah, the guy who's only got a finger and a thumb on his left hand. Guess how that happened? I heard he owed a lot of money to some yid from Southport.
Już się zamykam w sumie. Czytajcie sobie, słuchajcie sobie.
Get my drift?
Oh, right. I get the picture.
Ha ha, don't worry, though. Crab's a moron. Nothing like that's gonna happen to us.
No. E, tym właśnie możemy podsumować e, charakter Joe'ego. Nic się nam nie przydarzy, wszystko będzie dobrze.
Uh, that was a red light, you know.
No i, i tak to wygląda. Dobra, gdzie oni tam są, cholera? Czy to jest jeszcze daleko? O, kawałeczek, dobra, więc dojedziemy sobie do tego miejsca. W lewo i w prawo. Takie trochę zadupie tutaj jest, no ale trudno się dziwić w sumie, bo skoro tutaj są Chińczyki, którzy handlują dragami, to raczej w centrum miasta chyba nie przebywaliby za bardzo. Okej, wjechaliśmy na jakieś osiedle. I teraz kręcimy jeszcze w lewo.
All right, we're almost there. Drive through the gate and into the yard.
Przez bramę, tak? To jest brama? To nie wygląda na bramę. A tutaj jest brama chyba, okej. Dzień dobry. Witam. Idź za Chińczykiem, nic nie wciskam. Samochód idzie sam.
Sam zaparkował, także technologia jest dobra. Idźmy za Chińczykiem w takim razie. Gdzie jest Chińczyk?
All right, follow me, fellas, and let me do all the talking.
Dobrze.
Hey, we got some business with your boss.
Greetings, Mister Tomasino.
Dzień dobry. E, co się będzie działo? Idziemy. Widzę człowieka na górze, to nie zwiastuje dobrze. Mam złe przeczucia. Nie wiem czemu. Tam jakiś koleś stoi. Co to jest w ogóle to czerwone? Nie mam pojęcia, ale idę za nimi. Jakby coś się stało, to udupią nas wszystkich trzech. Ha, takie jest życie niestety. Tam widzę, że są drzwi, do których mamy wejść, więc może tam się udamy po prostu. Dlaczego by nie? Nie mam za bardzo broni chyba w tym miejscu, nawet nie mogę używać. Dzień dobry. O, jaki miły. Niechaj będzie pochwalony. Tyk, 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 tyk. Jaki Chinol.
Welcome, Henry.
Witaj.
Hello, Mister Wong.
Let us get straight to business. Is your suitcase heavy enough?
See for yourself.
嘿，老大，这是一磅重的二十元美金钞票，一共三万五千块。
All right, take it away and bring the goods. You're a good man, Henry. Here is your merchandise. Each bag contains one kilo. Each kilo weighs a little more than two pounds. Which one do you want to test?
No, wygląda nieźle. Tyle pytanie, czy waga nie była ustawiona.
Okay, we're good.
I'm glad. Next time, we can give you twice the amount.
It was a pleasure doing business with you, Mister Wong.
The pleasure was all mine.
No właśnie. Taka sytuacja. Wychodzimy, mamy dragi.
Knock it off. See how easy that was? Let's get back in the car.
I co teraz?
All right, fellas, the hard part's over. Now we just gotta make the exchange and we're done.
Nie możesz tu używać broni.
Sounds good to me.
Where we headed?
Idź za Henrym.
Hunters, I got it all lined up.
Tyk, tyk, tyk. Rozglądam się, bo jestem nerwowy strasznie jakoś dzisiaj i e, mam złe przeczucia, bardzo złe przeczucia. Czemu on tutaj le leży, jest zabity?
Hello, gentlemen.
Uh-oh.
Fucking setup.
I think you have something for us. Drop the suitcases.
Hmm. Nice shoes. Wait a minute. These guys ain't cops. Kill the bastard!
No dokładnie.
Shoot, Vito!
O cholera.
Vito, watch our back. Going in.
O fuck. Gdzie oni są?
Here comes more of them.
Widzę, że ogólnie mam e, ciężką sytuację, ponieważ...
Hold on. I got him. Hey.
Aha, okej.
Plenty of them. Come on.
Okej.
Oh, shit. Can't go back that way.
O kurde, co tu się dzieje?
Run!
Co tu się dzieje? Idziemy w takim razie na górę.
Move your asses.
A, dokładnie. Ruszaj dupę.
Flank's over there. Vito, watch our back.
Gdzie oni są? Gdzieś tam? Nie trafię go stąd niestety, ale możemy wejść tu. Mam nadzieję, że tutaj się uda.
Stay away from these windows, fellas.
No dokładnie. Przejdziemy sobie tędy. O, tam jest jakiś koleś.
No sense. Vito, kick the door in.
Boże! Jak trzęsie. A, powybijam ich wszystkich. Dobra, leży. Ten jeszcze nie, ale już niedługo.
Let's go already.
Mam nadzieję, nie trafię go stąd, niestety, ale trafię go stąd.
Kick it in.
Dobra, przeładujemy. Poczekamy, aż nam się troszeczkę życie polepszy. Eee, leżysz? Nie leżysz, cholera. Fuck. Eee, o. No cholera. Dobra. Teraz poszło ładnie. Teraz się schowam tu i mamy możliwość... Uuu, jak pięknie dostał w główkę. Ktoś jeszcze tam jest? Chyba ktoś tam jest, cholera. I teraz nie bardzo wiem gdzie. Bo nie widzę stąd za bardzo. Ale i tak myślę, że damy radę sobie tutaj spokojnie wyjść. Tutaj nikogo nie ma. Znaczy jest gdzieś tutaj za rogiem, ale do końca nie wiem gdzie jeszcze. Aha, okej. Już wiem gdzie. No witam pana. Yy...
These guys just don't fucking learn.
Fuck. Muszę tu przejść, widzę, bo...
Flank him, Vito. Back me up, Vito. Help me out here, fellas.
Cholera, gdzie oni? Aha, ich tam jest więcej, tak? No dobra.
You're fucking dead!
Widzę, że nie mogę stąd a, celować.
Fuck, hurry up! I'm almost out of bullets!
Muszę być taki nieogarnięty tu za bardzo, ale myślę, że jak tu przebiegnę, to może mi się uda.
Yeah, all right. All right, let's go. Let's go. You're a terrible fucking shot.
Dobra, schodzę na dół. I teraz będzie niebezpiecznie.
I got you covered, Vito. Move.
Teraz będzie bardzo niebezpiecznie.
Hey, I'm right here, scumbag.
Eee, tutaj ich nie widzę niestety. To co? O fuck.
Bullseye.
Dzięki. Dzięki, Joe, uratowałeś mi dupę w tym miejscu. Tam są, cholera jasna. Dobra, niech nam się troszeczkę życie podładuje i będziemy do nich strzelać dalej.
Come on, let's go.
Nice.
Chop, chop.
Ciap, ciap, dokładnie. Tamten chyba też już leży. Tam jest jeszcze dwóch. Z czego jeden idzie tutaj. Cholera, prawie mnie załatwił.
You all Right? Take a lot more than that.
Dobra, tam ci załatwili tego gościa. Ja sobie tu stanę jeszcze może, bo wiem, że on gdzieś tam jest, tylko cholera nie wiem. O, tam jest chyba. Tam jest? Czy nie do końca? Może sobie tutaj zobaczę jeszcze jakiś w inny sposób. Mam nadzieję, że Joe'ego mi nie zabiją. Joe, no nie zostawiaj mi drogi, co?
Way to get I'm back!
Fuck! O fuck, co tu się dzieje? W ogóle nie wiem, gdzie on jest. A, tam jest ten kolej.
Going in.
Dobra, już go nie ma. Dobra, przeładowane. I teraz mamy, co mamy? A, mamy więcej, więcej ludzi.
All right, showtime, Vito. Is that the fucking best you got? <laughs> Oh, you're in. Help me out here. I'm the best. Cover me.
Dobra. To mamy z głowy.
Let's go, Vito.
Czy tam ktoś jeszcze stoi? Tam jest jakiś koleś, którego mogę... A, cholera. Widzę, że nie mogę do niego strzelić, niestety. On tak nie bardzo chyba chce tutaj w ogóle wyjść. Ale może do niego podejdę i wtedy się coś uda zrobić. Zastrzelę go w nogi. Zastrzelony w nogi. Pięknie. Dobra. Eee, samochód nasz? Gdzieś? Coś? Nie? Możemy popodnosić sobie teraz amunicję, coś tam, coś tam. Dobra, wsiadamy w takim razie i jedziemy. Zapraszam Państwa. Mam nadzieję, że tu nie ma bomby podłożonej jakiejś. To nie wygląda dobrze do tej cysterny podjeżdżać tak blisko. Odjedziemy. Boże, jak on wolno jedzie do tyłu przynajmniej. Dobra, do przodu jest chyba znacznie lepiej. A, i otworzymy sobie bram.
Ma, what the fuck are you doing?
No co robię, no?
You're still breathing, ain't you?
Przecież musiałem otworzyć jakoś to, nie?
Shit. That was fucking close.
No było, tylko jeszcze to nie koniec pewnie. A, jednak już koniec.
It's not over yet. They're coming after us.
Fuck! Lose him!
O cholera. Teraz będzie dopiero.
He's mine.
Tym bardziej, że ten samochód jest taki wolny jak nieszczęście. O cholera, co tu się dzieje w ogóle? No nie, no nie, no nie, nie, nie mówcie mi, że ja się teraz muszę z nimi droczyć w ten sposób. I nie żyję. Cudownie. No to jak ja mam cholera uciec? Jak mam uciec do cholery? No jak?
It's not over yet. They're coming after us.
E, a, aha, dobra.
Fuck! Lose him!
Shit, you all right?
To nie był chyba dobry pomysł jechać tym samochodem, tym bardziej, że nie żyję. Tym bardziej, że nie żyję. Ech, jak ja mam to zrobić do cholery? Jak ja to mam zrobić? No nie wygląda to najlepiej niestety. Pojadę w lewo, wiecie co?
It's not over yet.
Może pojadę w lewo, może ich zgubię.
They're coming after us.
Fuck! Lose him!
I pojadę od razu w lewo. I tu od razu w lewo skręcę. O, właśnie tu.
Both
I teraz gdzie? I teraz w prawo, rozumiem, tak? I znowu nie żyje. No cholera, co się dzieje? Nóż. Ech, mech.
It's not over yet. They're coming after us.
Wysiadam z samochodu w takim razie.
Lose them.
Wysiadaj, wysiadaj. Aha, no to wysiadłem. <laughs> Taka sytuacja, tak?
It's not over yet. They're coming after us.
To jadę w prawo. Piernicze, jadę w prawo. No ale muszę ich jakoś zgubić przecież. Ja nie rozumiem, jak to się dzieje, że oni mnie tutaj zabijają. No po prostu nie rozumiem. Jeśli wiecie, to mi napiszcie w komentarzu, co robię nie tak, bo naprawdę jest jakaś masakra w tym miejscu.
It's not over yet. They're coming after us. Lose them.
Dobra, jadę w lewo, bo tutaj mi jest łatwiej skręcić. I później pojadę może... No, no to już, już pojechałem.
Yeah, yeah. Bring it on, motherfucker!
Już pojechałem, dokładnie. Podejście numer X.
It's not over yet.
No dokładnie, no dokładnie.
They're coming after us. Fuck! Lose them.
Ti, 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 ti. Tu już nie jest za dużo.
Oh, that is shot.
Jadę prosto.
It's fucking over! You okay?
I nie żyję. Nie wiem, słuchajcie, co się dzieje. Po prostu nie wiem. Coś jest nie tak. Chyba mam zły samochód, bo mógłbym ich zgubić, ale patrząc na to, co się teraz tutaj wyprawia, to tak nie do końca jestem pewien, czy da się ich w ogóle jakoś zgubić.
It's not over yet. They're coming after us. Lose them.
Tym bardziej, że oni mnie zastrzela, zastrze, zastrzeliwują od razu, jak tylko coś się stanie, więc cholera, będę się teraz z tym pierniczył, tak?
It's not over yet. They're coming after us.
Zgub ich, kurwa! Zgub swych prześladowców.
Got you covered.
No i co? I nie żyje. <laughs> No bez sensu, po prostu bez sensu. Nie wiem, czemu tak się stało.
It's not over yet. They're coming after us. Fuck! Lose them.
No, bo oni tutaj stoją. No dobra, ale dwóch zabili, więc w sumie mogłem odjechać teraz. Dobra, słuchajcie, rozkminiłem jakiś patent. Zas, zas, zatrzymam się może.
It's not over yet. They're coming after us. Fuck! Lose them.
I teraz jadę prosto. O, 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 jest, jest lepiej, jest lepiej niż było. Jest lepiej niż było, słuchajcie. Dobra, może teraz się uda. Może za tym razem się już uda. Widzę, że policja tam trochę e, kombinuje, ale chyba udało mi się troszeczkę tutaj zwiać. Ten samochód jest strasznie podziurawiony.
Did you not see that light turn red?
E, no ale kto by się spodziewał, że trzeba się zatrzymać i ich tam zabić i dopiero potem strzelać? Kto by się spodziewał? Pojedź do magazynu na Evergreen Street.
What the fuck was that, Henry?
Gdzie ten magazyn?
No idea. Somebody else must have known about the deal.
Tylko pytanie, czy ja mam teraz tą teczkę? Chyba nie mam.
Those definitely weren't real cops.
Maybe it was the chinks trying to fuck us.
Mogliśmy po nie wrócić w sumie.
I doubt it. Look, I'll figure it out. But first, we gotta unload this stuff. Vito, take us to the old warehouse in Hunters.
A, czyli tak jakbym miał jakaś ten...
All right. This deal goes better than the last one.
Hmm.
It will. Not like it can go any worse, right?
Hmm.
So who we selling the stuff to?
Dziwna sprawa w sumie.
A bunch of different guys.
Whoa, whoa, whoa. What do you mean a bunch of different guys?
A bunch of different guys.
Hmm.
What did all that shooting back there make you deaf?
I thought you said we were just moving this garbage from one place to another.
Yeah, well, you make a lot more money if you sell it in smaller amounts.
Would have been really nice to know before I agreed to go in on this.
No dobra, ja wiedziałem, że to się tak skończy.
If I did, from the way you were talking back in the parking, you probably wouldn't have.
Przeczuwałem, że robienie interesów z Chińczykami i z Żydem to nie jest
Yeah, exactly.
Hey, best you can hope for right now is to spend the next thirty years of your life breaking your ass for Eddie and Carlo before you either get bumped off or end up back in the can.
dobry pomysł, no ale trudno. Skoro tak wyszło, no to niestety musieliśmy sobie postrzelać. I teraz będziemy jechać do tego cholernego magazynu.
The only time you're ever gonna see cash like this is if you stick your neck out.
I mam nadzieję, że w tym magazynie nic już nas złego nie spotka, a jeśli nas spotka, to będzie
Besides, I ever steer you wrong?
Well, there was the O P A job, and that time we almost got killed when we whacked that fat fucking Sand Island.
nam trochę przykro, no ale trudno. Trudno.
All right, all right, enough. None of that matters after today. Let's just get the hunters. And don't worry, we're never gonna have to see these scumbags again after today.
Unless this turns into a regular thing for us.
Well, all right, let's just concentrate on getting through this one before we go making plans like that, all right?
Widzę samolot.
Hey, I'm just saying.
Widzę samolot.
Vito's right. Let's just get through the rest of the day. After that, smooth sailing, fellas.
Okej. Okay. Więc tak, więc tak, więc tak, więc tak. Dojedziemy sobie na miejsce. Boże, jak ja teraz zapierniczam. Może zwolnię, bo tam widzę, że jest koniec drogi. I skręcimy sobie tu w prawo. Skręcimy tutaj w prawo, dokładnie w tym miejscu. I później musimy znowu skręcić w prawo. Tylko tam widzę znowu jakiś samochód policji, niestety na mapie. Już go nie widzę, na szczęście. Tutaj <laughs> widzę, że jest samo jakaś taka dzielnica biedy. Bo takie same stare samochody jeżdżą, no ale trudno. Co tam się wyrzuciło? Pyk, o fuck. Policja, policja, nie chcemy z policjantami przesadzać. Dobra, skręcamy w lewo. Czy to jest ten koleś?
Here we are. Let me do the talking. These are tough guys, so no wise-ass comments.
Okej.
All right, Joe?
Nie ma problemu.
Hey, guys, how you doing?
Hey, man. Come on in.
Shit!
<laughs> Joe.
It's smoke. <coughs> Fuck.
<laughs> Dobra, i co? Mamy kasę, czy nie mamy kasy?
We did it! We hit the jackpot.
Hey, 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 take it easy. We're not done yet.
Lighten up, will you, Henry? What's the matter?
Co ten Joe?
All of a sudden, money don't make you happy?
After we pay back Bruno and you get your cut, then you could be happy.
All right, all right.
No dokładnie. I ruszyło, ruszyło, słuchajcie. Przedsięwzięcie. Sprzedajemy, opychamy, handlujemy. Kasiorka się kręci.
Handlujemy dragami. Leci kasa. Mam nadzieję, że uda nam się spłacić nasz dług. Nawet policjant? To nie policjant, to jakiś koleś, ale widzę, że <laughs> żadnego problemu nie było. Spoko. Dzień dobry. Chciałbym panu zostawić kasiorkę. I co teraz? Hm, nic się tu nie działo. Spokojnie. Nic nie widzieliście. No, spadowa. Joe już naja-, najarany, wszyscy naćpani, <laughs> spoko. Teraz będę kończył odcinek, no bo w sumie nic więcej mi się nie uda dzisiaj zrobić. Trochę było niestety kombinowania z grą, ale teraz się powinno zapisać. Tak, zapisuje się. I mamy rozdział trzynasty. Więc zbliżamy się wielkimi krokami w sumie do końca gry. Jeszcze zostały nam trzy rozdziały, dwa rozdziały, jakoś tak.
You ain't even gonna give me a tip?
No i cóż.
You want a tip? I'll give you a tip.
No i ja się w sumie z wami zobaczę w tym miejscu w następnym
Don't let the door hit you in the ass on the way out.
Always the gentleman, huh, Joey?
odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało.
Just get the fuck out of here already.
Jeśli tak, to zapraszam na swojego fanpage'a na Facebooku, do którego macie link w opisie filmu.
Wanna come join me?
Możecie też subskrybować mój kanał.
Hey, I hope there's room for three in there.
Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć!